System odrastania liści spowodował, że spędziłem bardzo dużo czasu udoskonalając go. Niestety wcale nie chciał współpracować. No więc w ramach odskoczni postanowiłem zrobić tymczasowo co innego. Podczas gdy liście opadają i posiadają owoc, odłączają go od siebie. Dzięki temu miałem mieć możliwość dalszej edycji opadniętych liści czy owoców. I tak po teście, no coś nie pykło. Więc do tej pory został przewinięty filmik, który rzeczywiście trwał około trzydziestu minut. No i jak widać, przez te trzydzieści minut praktycznie nie zrobiłem nic. I miałem takich kilka dni. Czasem tak jest. Chciałem osiągnąć taki efekt, że jeżeli liście opadną i stan drzewa wróci do normalnego, czyli takiego, w którym liście mogą rosnąć, to liście odrastają na drzewie w losowym czasie. Lecz zanim miałem się tym zająć, musiałem ograniczyć ilość pojawiających się liści. Stworzyłem więc skrypt, który z założenia miał działać w taki sposób, że gałąź nie wypuszcza liści, tylko tworzy nowy obiekt. Z kolei ten, po pojawieniu się, sprawdza, czy obok niego jest już liść. Jak nie ma, to ma go stworzyć. Jak jest, to usuwa sam siebie, przez co nie stworzy nowego liścia. W teorii proste. W teorii. Bo ta teoria kosztowała mnie kolejne godziny. Zostawiłem mechanikę liści, żeby nie stać w miejscu. Aby ruszyć trochę kwestię wizualną, postanowiłem zmienić efekt opadających liści. Aktualny, wiadomo, był tymczasowy. Zwyczajne opadanie, czyli jak w tym przypadku kierunek w dół o stałej prędkości jest taki mm, zwyczajny. Odkąd pomyślałem o efekcie więdnących i opadających liści, od razu miałem w głowie takie pojedyncze opadające liście reagujące na na przykład wiatr. Wtedy taki efekt, gdzie każdy liść zachowuje się indywidualnie, wygląda ładnie. A więc każdy liść, czyli muszę zacząć od sprite'a jednego liścia. Niestety gdzieś go zapodziałem, więc wytnę go z tego. I teraz coś, co doda moim zdechłym liściom życia? Particle System. Żeby pomalować liścia, znowu musiałem go zapisać w odcieniach bieli czy szarości, nieważne, wiadomo o co chodzi. Zmieniłem więc kolor i zaczęło to wyglądać fajnie. Parę linijek kodu powodujących, że jeżeli liście mają więdnąć, tworzą ten fajny efekt, a same zmniejszają swoją skalę, aby zniknąć. Takie złudzenie ubywania. Reszta czasu z tym efektem była poświęcona, żeby to jakoś lepiej wyglądało. Jest już lepiej, ale z kolei jak dopiero było za dużo, teraz jakby ubogo.
Gradientowy efekt zmiany koloru więdnięcia. Tak jak wspominałem w jednym z poprzednich filmów, jeżeli liście są zwiędnięte, a żywotność wróci do normy, to mogą one opaść lub rosnąć dalej. Cały efekt gradientowego koloru zacząłem właśnie od tego momentu, gdzie liście mogą rosnąć dalej. Z początku chciałem narysować pojedynczy zielony listek, do którego to koloru będzie dążył zwiędnięty liść. No i co się dzieje? Efekt? No jest. Działa. Zmienia ładnie kolor. Ale co potem? No liście zmieniają kolor na taki, jaki miały zadany z początku. A przecież każdy liść przy starcie ma losowo zadaną wartość alfa, stąd te przeskoki koloru. Rozwiązaniem było pobrać początkową wartość i uwzględnić ją przy zmienianiu koloru. Wydaje się, że zamierzony efekt osiągnięty. Dalej trzeba osiągnąć to samo przy więdnięciu. Tu już raczej bez większego problemu, bo przepisać to, co zrobiłem do tej pory. No i test. Drzewko rośnie. Zabieram Vitality, żeby liście zwiędły i od razu przywracam do poziomu, by normalnie drzewko mogło rosnąć. Liście zatrzymują rośnięcie, więdną i niektóre z nich opadają, niektóre odrastają, tylko coś ze skalą się zepsuło. Gdzieś w tym momencie udało mi się ograniczyć ilość liści, a minęło masakrycznie dużo czasu. Choć rozwiązanie przyszło samo do głowy, wystarczyło zrobić przerwę i odpocząć kilka dni od pisania. A więc, gdy gałąź może tworzyć liście, zamiast nich tworzy obiekt preleaves, o którym mówiłem. Ten przez chwilę sprawdza, czy nie ma obok niego obiektu liścia. Jeżeli nie, to sam zmienia się w obiekt liść. I tutaj istotną zmianą była wielkość kolidera samego liścia i obiektu, bo teraz jeżeli obiekt zmienił się w liść, usuwa dookoła kolidujące obiekty, przez co nie stworzy się w jego promieniu żaden liść. Jak widać, liście są rozstawione rzadziej, tak jak ustawiłem, i podczas zwiędnięcia będą mogły się odrodzić, ale też jeżeli będą miały na to miejsce. W międzyczasie pozmieniałem efekt opadających liści, ich prędkość, pojawianie się i tak dalej, żeby wyglądało to powiedzmy naturalnie. A żeby drzewko było żywsze, postanowiłem dodać kolejny efekt imitujący wiatr. Tutaj pobawiłem się trochę animacjami, a konkretniej przesunięciem pozycji liści w lewo i prawo. Tak wygląda cała animacja.
A tak, gdy dodałem ją do drzewka. No, efekt wiatru to tu jest, nie powiem. Dalej to zabawa ze zmianą skali, rotacji, ale ostatecznie wystarczyło odpowiednie ustawienie pozycji i prędkości. A efekt? Dla mnie osiągnięty i zadowalający. Oczywiście efekt działa też na żółte liście. Czas, aby jabłka mogły przynieść jakąś korzyść, a nie tylko czekały, aż zje je robak, zgniją i zwyczajnie spadną. No właśnie, taki prosty licznik. Prosty, co? No, w tle leci półtora godzinny film na przyspieszeniu. Usilnie chciałem wstawić kod w obiekt jabłko. Teoretycznie powinno być wszystko ok. Praktycznie nie działało nic. Chodziło o to, że każde jabłko na scenie sprawdzało, czy aktualnie klikam w jabłko. I nawet jeżeli kliknąłem w jedno jabłko, to każde jedno na scenie spełniało warunek i wykonywało dalszy kod. No, trzeba sprawdzić, czy kliknąłem w to jedno konkretne, czyli hmm, szukać numeru I D? To pierwsze, co mi przyszło do głowy, ale nie brałem tego pod uwagę. Poradziłem sobie, tworząc nowy obiekt ze skryptem, a w nim kilka linijek praktycznie takiego samego kodu i to zadziałało. Także tutaj nie mam już problemu z tym, że każde jabłko reaguje na kliknięcie. Dodałem wizualny efekt, który się wyświetli, jak już kliknę w jabłko. Domyślnie efekt ma pokazać się w aktualnie klikniętym jabłku, ale i tutaj pojawił się problem, więc przeskoczyłem go. Poszedłem dalej w sprzedaż jabłek, póki miałem jeszcze w głowie pomysł, jak to zrobić. I tak do licznika jabłek dodałem chwilowo żółte jabłko symbolizujące ilość monet oraz przycisk Sell służący do sprzedaży zebranych jabłek. Jako że z początku jabłka będzie się zbierać pojedynczo, a później prawdopodobnie powstanie opcja do kupienia, dzięki której jabłka będą zbierane automatycznie, trzeba w jakiś sposób uwzględnić jakość tych jabłek. Bo sama informacja, że posiadamy powiedzmy dwadzieścia jabłek, nic nie da przy sprzedaży. Bo przecież każde jabłko miało inną jakość, więc nie można przemnożyć dwudziestu razy cenę za jabłko, bo wynik będzie zawyżony. Dodałem zmienne, które są zachowywane podczas zbioru jabłek, a dokładniej ich jakość. Jeżeli jakość jabłka wynosi zero przecinek pięć, ta informacja zostanie dodana. Jeżeli jakość kolejnego jabłka wynosi zero przecinek trzy, zostanie to dodane i nasza, że tak powiem, jakość koszyka wynosi już zero przecinek osiem, bo obie jakości zostały dodane. I teraz, jeżeli chcemy sprzedać jabłko bądź jabłka, cena, jaka za nie dostaniemy, będzie równa jakości tych jabłek przemnożona przez cenę za jedno jabłko.
Narysowałem jeszcze i podmieniłem symbol monety. A w międzyczasie jakoś ustawiłem pozycję pojawiającego się efektu plus jeden na odpowiednim jabłku. Do skryptu przechowującego informacje o ilości jabłek na scenie dodałem zmienną, która zlicza aktualną ilość liści. Liście po pojawieniu się dodają wartość do tej zmiennej, po usunięciu odejmują. Logiczne. I tak, gdzie poprzednio ilość liści dochodziła do, hmm, mówiłem ponad trzysta, no nie do końca, liści maksymalnie mogło być sto osiemdziesiąt cztery, a informacja o ponad trzystu wynikała z informacji z konsoli, która wskazywała na tę ilość. Jednak było to przekłamane, bo liście wywoływały kod podwójnie bądź potrójnie, stąd ten przekłamany wynik, a sam kod poprawiłem. W każdym razie, aktualna ilość liści dla przykładu wynosi sześćdziesiąt cztery. Po co mi ta informacja? Po to, aby odhaczyć kolejne założenie, jakim jest pojawianie się jabłek w zależności od ilości liści. Poprzednio, gdy maksymalna ilość jabłek wynosiła trzydzieści pięć, przy takim ustawieniu, jeżeli liści byłoby też trzydzieści pięć, na drzewku pojawiłoby się też trzydzieści pięć jabłek, czyli za dużo. Bo jeżeli z drzewa spadają liście i jest ich coraz mniej, jabłek też powinno być znacznie mniej bądź wcale. Więc aby pozbyć się błędów, dodałem kilka linijek i ustawiłem, że maksymalna ilość jabłek to aktualna ilość liści na drzewku dzielona na dwa plus dwadzieścia procent, czyli jabłek może być trochę więcej niż połowa liści. Dalej muszę dopracować efekty odrastania, więdnięcia i ponownego odrastania. Jeżeli liść więdnie, później odrasta i znowu więdnie i taki schemat wałkuje się parę razy, kod gdzieś się wykrzacza i zamiast na przykład rosnąć i łapać zielony kolor, liście rosną w kolorze żółtym, no i ogólnie dzieją się jakieś anomalie. Muszę to naprawić, a dopiero potem ruszę dalej. A tymczasem, tak jak moje żółte liście, spadam.